Dołącz do Centrum Wolontariatu Politechniki Gdańskiej. Możesz zaangażować się w akcje pomocowe realizowane zarówno przez uczelnię, jak i przez Regionalne Centrum Wolontariatu w Gdańsku oraz miasto Gdańsk. Jeśli chcesz zrobić coś dobrego dla lokalnej społeczności, zgłoś się do wolontariatu edukacyjnego. Poprowadź korepetycje i zajęcia dla uczniów gdańskich szkół mających trudności w nauce lub przygotowujących się do egzaminów maturalnych. Wolontariatu akcyjnego. Pomóż przy organizacji festiwali, koncertów, kwest i innych wydarzeń kulturalnych, społecznych, naukowych lub sportowych. Wolontariatu wielokulturowego. Pomóż swoim zagranicznym kolegom i koleżankom poznać jak najlepiej Gdańsk i Politechnikę Gdańską oraz zintegrować się z lokalną społecznością. Dzieląc się swoją wiedzą, czasem i umiejętnościami, możesz przyczynić się do trwałych zmian społecznych i zmienić świat na lepsze. Dołącz do nas już dziś!